Cześć, otworzę dziś kalendarz kostkę z Douglasa. Jest to obecnie najtańszy kalendarz, jaki oni mają w sprzedaży. Wersji kostek jest kilka, a dziś otworzę serię Beauty, więc ten sam rodzaj, co otwierałam już kalendarz w tym roku, również z Douglasa z szufladkami. Zobaczymy, czym się różnią i czy warto. Oczywiście link do kalendarza oraz do tego, co mam na sobie, czyli tego cudnego czerwonego sweterka z golfikiem wrzucam Wam w opisie tego filmu. Tak wygląda ten kalendarz z bliska. Jeśli chodzi o cenę, kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych, czyli tak naprawdę jest tylko czterdzieści złotych tańszy od tego z szufladkami. Numer jeden. Zaczynam otwieranie, a Wy koniecznie zobaczcie sobie film ten z szufladkami kalendarz, żebyście mogli zawartość porównać właśnie z tym kalendarzem. Pierwszy kosmetyk to pomadka matowa w płynie. Tak wygląda jej kolor, a nazwa to Matte Nude. Czas na dwójkę, a dzieląc cenę kalendarza adwentowego sto czterdzieści dziewięć złotych na dwadzieścia cztery, czyli ilość pudełeczek, wychodzi średnio sześć złotych dwadzieścia groszy za produkt. Tutaj mamy żel pod prysznic z bergamotką i solą morską, a jeżeli chodzi o pojemność, dosyć spora, pięćdziesiąt mililitrów. Numer trzy, a kolejne kalendarze kostkowe to będzie oddzielnie pielęgnacja i makijaż, więc myślę, tutaj może być właśnie połączenie tych dwóch. Znalazłam tutaj rękawiczkę do masażu, do robienia peelingów. Tego typu produkty pojawiały się już w kalendarzach adwentowych i to nawet droższych. Co myślicie, używalibyście czy nie? Numer cztery. W Douglasie zazwyczaj co roku pojawia się też kalendarz adwentowy duży, w którym znajdują się kosmetyki z marek różnych, nie tylko z serii Douglas, i on w tym roku widziałam, że online się pojawił, ale jest napisane wkrótce w sprzedaży, więc czekamy, oczywiście też Wam go nagram. Tutaj mamy lakier do paznokci dwa w jednym, możemy go wykorzystać jako bazę oraz top coat, czyli lakier nawierzchniowy. Numer pięć. A ja chciałam Wam przypomnieć, że filmy dodaję codziennie o godzinie dziewiętnastej. Dzisiaj przepraszam za małe spóźnienie, ale szczerze Wam powiem, że trochę źle się czułam, nie miałam nic do przodu nagranego. I w tym okienku znalazła się penseta. Okienko numer sześć, czyli Mikołajki, a w środku płyn micelarny do demakijażu, oczywiście z serii Douglas, do twarzy i do oczu się nadaje. Mamy pojemność trzydzieści mililitrów. Numer siedem i bardzo ciekawi mnie ta kosteczka makijażowa, ponieważ jeżeli tam z góry piszą, że jest to wersja make-up, to faktycznie powinny tam być same kosmetyki bez zapychaczy, no byłoby fajnie. Tutaj jest wacik wielorazowy, taki fajny puszek, który używamy do demakijażu. Niektórzy po prostu nalewają tutaj tylko wodę. No ja nie wiem, czy samą wodą by sobie naprawdę poradził, wiecie, z tuszem, do rzęs i tak dalej, no ale myślę, że równie dobrze można tu nałożyć płyn micelarny też. Numer osiem, no tutaj mamy wersję beauty, więc tak naprawdę nie jest to stricte powiedziane, czy będą tu same kosmetyki, czy coś innego. W każdym razie tutaj znalazłam maseczkę do twarzy. Jest to wersja rozświetlająca, nadająca skórze blask. Nakładamy na trzy minuty, po czym ją zmywamy. Jaka to jest pojemność? dwanaście mililitrów. Numer dziewięć, no i tutaj coś naprawdę sporego. Hmm. Kolejny bajer, że tak powiem, opaska do spania na oczy.
Średnio jestem z tego zadowolona, szczerze powiem. Jestem już na dziesiątym okienku, aż cztery rzeczy, które znalazłam w tym kalendarzu, były jakimiś takimi gadżetami, więc naprawdę bardzo średnio. Nie noszę zwykłych, klasycznych lakierów na paznokciach, ale ten naprawdę mnie zaciekawił, ponieważ jest to taki lakier, który nakładając na paznokcie daje nam efekt naturalny, ale naszych lepszych paznokci, więc upiększający lakier do paznokci. Czegoś takiego jeszcze nie było. dziesięć mililitrów pojemność. Numer jedenaście. Ostatnio naturalne paznokcie miałam tylko przez kilka dni, właśnie musiałam przed operacją zdjąć i mimo że posmarowałam bezbarwnym lakierem, to mi się tak wyginały. Bałam się robić cokolwiek, żeby nie stracić tych paznokci. No i tutaj separatory. Takich plusów to na pewno dobrze, że dwie sztuki, bo w niektórych kalendarzach adwentowych i to nawet drogich dawali po jednym, <laughs> więc to jest plus, ale to już jest piąty gadżet. Numer dwanaście, a w środku czerwona, płynna szmina do ust. Tak się przedstawia na skórze, odcień to Shiny Red. Numer trzynaście, póki co dla mnie ten kalendarz to taki lelum polelum. O, no to teraz już tym bardziej, bo kupując kalendarz adwentowy w Douglasie za sto pięćdziesiąt złotych, no to chcielibyśmy potestować jakieś kosmetyki, a nie dostawać, wiecie, takie pojedyncze gumki na przykład do włosów. Numer czternaście, nie za bardzo chcę Wam zdradzać zawartość tamtego kalendarza z szufladkami, bo niektórzy może kupili i nie chcą wiedzieć, co w nim w środku, ale szczerze jest o wiele lepszy. I póki co moim zdaniem naprawdę opłaca się dopłacić te czterdzieści złotych, tym bardziej, że tam mamy do wykorzystania później szkatułkę, więc to jest też duży plus. Duża pastylka musująca do kąpieli pojemności dwadzieścia cztery gramy i pachnie ona bardzo kwiatowo. Nazwa tej serii to Harmony of Ayurveda. Numer piętnaście, krótko, szybko i na temat szału nie ma, dupy nie urywa. No taki Taki se ten kalendarz. Kolejna maseczka do twarzy, tym razem jest oczyszczająca, nakładamy na pięć minut, potem zmywamy. Numer szesnaście, ogromne okienko, mam nadzieję, że nie będzie tu żadnego badziewia. No i jest, słuchajcie, to lusterko. Jeśli chodzi o lusterka, nie mam nic naprzeciwko, ale kupując kalendarz adwentowy, który ma być z założenia z kosmetykami, no to trochę średniawo, co? Numer siedemnaście, a tym bardziej średnio, gdzie duża część tego kalendarza póki co to naprawdę są te gadżety. No jest tutaj lakier do paznokci, jednak też tutaj z tym różnie bywa, bo o ile szminki wykorzysta każdy, spróbuje każdy, no natomiast te lakiery do paznokci, no to już nie wszyscy, albo nie malują wcale, albo nie używają zwykłych lakierów. Mamy tutaj czerwony, klasyczny odcień. Numer osiemnaście, a okienko podejrzanie malutkie, ojojoj. Jest to polerka do paznokci, no i spoko, mogłaby być, ale słuchajcie, ona jest ucięta normalnie, takie rzeczy to sprzedają trzy razy większe i to naprawdę za grosze. Na Allegro każdy z nas kupi, więc no tak No nie wiem, nie wiem, co tym myśleć kalendarzu. Numer dziewiętnaście. No naprawdę, póki co wygląda, że te pieniądze, no niestety są wyrzucone w błoto. Mamy tutaj krem do rąk z ylang ylang i kwiatem tiare. Regenerujący trzydzieści mililitrów. dwadzieścia, myślę sobie, że będę Wam pokazywała na moich vlogmasach, czyli w grudniu, na codziennych takich vlogach, moje ulubione kosmetyki. Czyli na przykład najlepsze kremy do rąk, bo wiecie co, no ja muszę używać codziennie, bo inaczej to te dłonie wyglądałyby strasznie. Więc mam już przetestowane i te mega drogie, i te mega tanie i wybrałam kilka takich swoich ulubieńców. Tutaj spineczka do włosów, taka malutka, taka taniutka, tym bardziej, gdzie oni robią setki tysięcy, robią tych kalendarzy, to dla nich to jest grosik, a tutaj no sześć coś za produkt. Lipton, totalny Lipton. Numer dwadzieścia jeden, no co wam powiem, daliby dwie takie spinki i już by było gitara. Dlaczego ja też tak się przyczepiam tego kalendarza? Dobra, tutaj czarna kredka, nic ciekawego, w każdym kalendarzu adwentowym praktycznie się trafi. Numer dwadzieścia dwa. To wam powiem, Douglas jest to firma międzynarodowa, w różnych krajach sprzedają swoje produkty, mają mnóstwo sklepów, więc gdy oni robią kalendarze adwentowe na taką skalę, to mają zupełnie inne ceny niż na przykład gdybym ja chciała zrobić kalendarz adwentowy, to wtedy jak oni kupują w setkach tysięcy sztuk, to jest dla nich o wiele taniej niż gdy ja bym chciała kupić kilkaset. No taka jest prawda. Pusty słoiczek. Noż po prostu oszaleli? Proszę bardzo, napisali: bądź wdzięczny za ten pusty słoik, weź ze sobą swoje ulubione produkty gdziekolwiek będziesz. No i spoko loko, tego typu słoiczki się przydają, ale ja kupuję je w Rossmannie za kilka złotych, kilka sztuk, więc wychodzi to, nie wiem, nawet mniej niż złotówka za słoiczek, a tutaj siedem złotych w kalendarzu adwentowym, no jestem ja wkurzona totalnie. Numer dwadzieścia trzy, wiadomo, opakowanie, stworzenie tego kalendarza też kosztuje, ale moim zdaniem to oni odwalają manianę. Gąbeczka do makijażu. No ja powiem, że akurat jestem zadowolona, bo z tego korzystam, więc spoko. Numer dwadzieścia cztery i dawno naprawdę nie cieszyłam się, że kończę otwierać ten kalendarz adwentowy. Beznadziejny, no co wam powiem. Tusz do rzęs pełnowymiarowy, no jest to spoko, ale powiem wam, że wygląda mi nieco podejrzanie, bo zobaczcie, on po prostu ma tutaj naklejoną czarną naklejkę. Zazwyczaj te tusze mają po prostu nadrukowane, wybite jakieś swoje nazwy i tak dalej, a tutaj to tak trochę no name wygląda. Zobaczmy, jak wygląda szczoteczka. Taka prościzna, nic specjalnego, ale powiem wam, że bardzo, bardzo cieniutka, więc może nadawać się na przykład dobrze do dolnych rzęs. No ja nie wiem, czy jesteście gotowi na ten widok wszystkich produktów, które były w tym kalendarzu. Czajcie, że to było dziesięć gadżetów. No ja po prostu jestem zła. Jestem zła jak diabeł. Jeśli miałabym powiedzieć, że ten kalendarz jest zły, to jest naprawdę za mało powiedziane. Ja się wkurzyłam.
Co wy o nim myślicie w ogóle? Porównując z tym samym, również wersją Beauty, czterdzieści złotych droższy jest niebo a ziemia. Ale otwierając ten, to już w ogóle do tej szufladki to się nie będę czepiać. Douglas to jest droższa perfumeria. Raczej tam ludzie zostawiają więcej kasy. Wchodzi babeczka, chce sobie kupić kalendarz, niespodziankę, nie sprawdza co tam jest i trafię na taki szajs. Jestem w szoku, jestem zdziwiona, jestem zdenerwowana. Mmm, ble! Słuchajcie, no nie mam nic innego do powiedzenia. Kto obejrzał ten odcinek do końca i ma ochotę napisać w komentarzach, niech napisze ble w komentarzu. Zobaczymy, kto uważnie ogląda i czy jest tu w ogóle chociaż jedna osoba, której ten kalendarz się podobał. Jak dla mnie to by było na maksa niemożliwe, bo nie za taką cenę, słuchajcie. Cofnijcie się dwa, cofnijcie się dwa odcinki do tyłu i tam będzie kalendarz za pięć dych, który jest o wiele lepszy od tego. Dzięki za oglądanie, widzimy się już jutro o dziewiętnastej. Kciuk w górę, jeżeli odcinek się podobał, jeżeli lubisz moje filmy, buziaki. I do zobaczenia, pa pa!